Fascynująca podróż o przeznaczeniu ludzkiego życia. Renomowany psycholog Carl Gustav Jung dokonał intrygującego odkrycia w swoim życiu. Był głęboko poruszony, analizując sny zmarłych ludzi. Jung pewnego razu stwierdził, że chociaż nie ma absolutnych dowodów na nieśmiertelność duszy, istnieją tajemnicze i niemal niezauważalne zjawiska, które zdają się nas do tej refleksji prowadzić. Według niego, być może są to echa czegoś, co pochodzi z innego wymiaru, rodzaj subtelnej wiadomości poza naszym zrozumieniem. Jung często śnił o ludziach, którzy odeszli z tego świata. Co ciekawe, te sny nie były jego wyłącznością. Jego pacjenci i studenci również często je mieli. Te nocne doświadczenia niosły ze sobą treść znacznie wykraczającą poza zwykły produkt podświadomości. Jung zasugerował nawet, że poprzez te sny coś nieznanego i głębokiego próbowało się komunikować. Przedwczesne ostrzeżenie. W połowie lat 40. Jung miał sen, który głęboko go naznaczył. Wracał do domu pociągiem, zmęczony jak zwykle, kiedy ogarnął go nagły niepokój. Obraz, który uformował się w jego umyśle, przedstawiał tonącego mężczyznę. Prześladujące uczucie zawładnęło nim, jakby wewnętrzny głos próbował ostrzec go przed czymś strasznym. Nawet po wyjściu z pociągu na stacji, ciężar tej wizji nie opuścił go. Po powrocie do domu zobaczył swoich wnuków bawiących się w ogrodzie, ale zauważył na ich twarzach wyraz smutku. Zapytany, co się stało, odkrył, że jego najmłodszy wnuk wpadł do wody i prawie się utopił. Uratował go tylko dlatego, że starszy brat był w pobliżu dokładnie w tym momencie, w którym Jung miał to dziwne przeczucie w pociągu. Ten epizod skłonił Junga do głębokiej refleksji. Później oświadczył: jeśli moja nieświadomość może informować mnie o rzeczywistych wydarzeniach, być może może również mówić mi o jeszcze większych rzeczywistościach, takich jak istnienie duszy. Więcej niż tylko sny. Te wydarzenia nie były odosobnione. Innym razem Jung śnił o oświetlonym domu pełnym gości. Wśród nich zobaczył swoją zmarłą siostrę idącą pod rękę z kobietą, która wydawała mu się znajoma, ale której tożsamości nie mógł sobie przypomnieć. Kilka dni później dowiedział się, że zmarła bliska przyjaciółka, dokładnie ta, którą widział we śnie. Jung nigdy nie próbował tworzyć wymuszonych wyjaśnień, nie szukał ostatecznych dowodów, po prostu zadawał sobie pytanie. Być może to, co nazywamy irracjonalnym, jest po prostu czymś, czego jeszcze nie rozumiemy. Te sny pozostawały z nim nie jako zwykłe wspomnienia, ale jako coś, co wydawało się nosić głębsze znaczenie, jakby niewidzialna obecność próbowała przekazać ważną wiadomość w języku, którego jeszcze nie opanowaliśmy. W innym znaczącym wspomnieniu starsza uczennica Junga opowiedziała sen, który miała tuż przed śmiercią. We śnie była w klasie, otoczona przez zmarłych przyjaciół. Wszyscy tam byli, w ciszy, tylko obserwując ją z uwagą i oczekiwaniem. Ten obraz wywołał u Junga wrażenie, że być może po drugiej stronie rzeczywiście istnieje niewidzialna publiczność, obserwująca nasze przejście przez życie. Jung relacjonował również sen o przyjacielu zmarłym kilka tygodni wcześniej. We śnie przyjaciel siedział w ogrodzie, wesoło rozmawiając z nieznajomym o psychologii, pragnieniu, które za życia ten przyjaciel zawsze miał, ale nigdy nie zdołał go zrealizować. Jung był pod wrażeniem realizmu i wyrazistości tego doświadczenia i zaczął się zastanawiać, co jeśli niezrealizowane pragnienia nadal odbijają się echem w jakiś sposób, nawet po śmierci. W innym imponującym epizodzie, medytując samotnie w domu, Jung miał wrażenie, że widzi swojego zmarłego przyjaciela wchodzącego do pokoju, cicho wzywając go, aby poszedł za nim. Jung poszedł za nim mentalnie, a jego wizja zaprowadziła go do biblioteki w domu przyjaciela. Tam we śnie przyjaciel wziął książkę w czerwonej oprawie z górnej półki. Następnego dnia Jung poszedł do prawdziwego domu przyjaciela, poprosił o wejście do biblioteki i ku jego zaskoczeniu znalazł dokładnie tę książkę, w tym samym miejscu, z tytułem Testament zmarłych. Wiedza poza wiarą. Mimo to Jung nigdy nie twierdził, że te doświadczenia są ostatecznymi dowodami na życie po śmierci. Jedynie przyznawał, że istnieje coś, co wciąż wymyka się racjonalnemu zrozumieniu. Po poważnym zawale serca w 1944 roku Jung miał to, co opisał jako swoje najbardziej transformujące doświadczenie. Zobaczył się poza ciałem, unosząc się w przestrzeni, patrząc na ziemię, która błyszczała jak niebieskawy klejnot. Poczucie wolności i pokoju było nieopisane. Zbliżył się do starożytnej świątyni wykutej w kamieniu, ale zanim zdołał przejść przez jej drzwi, lekarz, ten sam, który leczył go w szpitalu, pojawił się otoczony złotym światłem i powiedział mu, bez słów, że jeszcze nie nadszedł czas na odejście. Jung został delikatnie odsunięty od tego progu tajemnicy i obudził się z powrotem na swoim szpitalnym łóżku. Po tym epizodzie Jung powiedział szczerze: nie wierzę w Boga. Ja po prostu wiem, że On istnieje. Do tego momentu nigdy publicznie nie mówił o życiu po śmierci, ponieważ uważał, że nie ma naukowych dowodów. Ale to doświadczenie zmieniło wszystko. Carl Gustav Jung zmarł lata później, ale do końca życia nosił w sobie wewnętrzną pewność, że śmierć nie jest końcem. Zamiast tego jest to tylko przejście do znacznie większej rzeczywistości, której nasz umysł na razie tylko krótko dotyka poprzez sny, znaki i subtelne wiadomości z nieświadomości. Zaproszenie do refleksji. Badając relacje i sny Carla Gustawa Junga, uświadamiamy sobie, że między niebem a ziemią jest znacznie więcej, niż nasz rozum jest w stanie pojąć. Być może życie wysyła nam ciche sygnały, małe wskazówki, że istnienie trwa, nawet gdy nasze fizyczne oczy zamykają się na zawsze.
Czego Jung nas uczy, to to, że powinniśmy być uważni. Nieświadomość, sny i synchroniczności mogą być drzwiami do głębszej wiedzy o tym, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Jeśli te historie poruszyły Twoje serce i obudziły Twoją ciekawość dotyczącą tajemnicy życia po śmierci, zostaw swój komentarz. Czy miałeś sen lub doświadczenie, które wydawało się wiadomością z zaświatów? Polub ten film, udostępnij go komuś, kto również szuka odpowiedzi. A jeśli chcesz więcej tego typu treści, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych tematów o duchowości, świadomości i tajemnicach istnienia.